Każdy z Państwa otrzymał mapkę trasy, tak? Znajdujemy się w Przecławiu. Zaznaczone litery to będą punkty kontrolne, na które się musicie Państwo zgłosić. Dostajecie tam zadania do wykonania na Proszę wszystkich, bo wyjaśniamy tutaj.
Przepraszam bardzo. Tutaj prosimy tutaj. Tutaj jest bardzo ważne, jak się nie zgubić.
Czyli startujemy
Stobnie, bo
w Przecławiu. Teraz tak, każdy na start otrzyma krzyżówkę do wykonania. Po wykonaniu krzyżówki, tak, rusza do punktu następnego, czyli do punktu B w Warzymice. Generalnie wszystkie te punkty są ustawione w kościołach, jeden przy kościołach yy, i przy placach zabaw. Jeden jest taki newralgiczny punkt, to jest Stobno. Że jak Państwo wyjeżdżacie z Będargowa w kierunku Stobna, musicie skręcić na wysokości przystanku autobusowego w prawo, tak? Czyli przejeżdżamy przez miejscowość, wyjeżdżamy przy kościele i wracamy, robimy jakby taką pętelkę, wracamy z powrotem na drogę, na, w kierunku na Bobolin, tak? Tam będą, będą, będzie ta trasa oznakowana, ale no generalnie to jest taki punkt, na który proszę zwrócić uwagę, bo ponadto te wszystkie e, pozostałe punkty to są już jasne. Warnik przejeżdżamy przez miejscowość. Tak? W Warniku w miejscowości przy placu zabaw będzie też punkt kontrolny. E, proszę też uważać mocno na wysokości Kołbaskowa, bo tutaj będziemy przekraczali drogę krajową, czyli proszę zachować tą bardzo szczególną ostrożność.
najgorsze to te górki.
No.
To my, tu, asekuracja.
Machamy.
Tempo wasze było tak zawrotne, że byliśmy pełni podziwu, bo jak pamiętacie, zaplanowaliśmy w regulaminie szesnastą trzydzieści na koniec.
To był wyścig.
A pierwszy przejechał jedenasta pięć, był już na mecie. Także gratulujemy wszystkim. No i czas teraz nagrodzić najlepszych. Szanowni Państwo, jak mówiliśmy, yy, mamy różne kategorie, ale na początek chcielibyśmy wyróżnić rodzinę, która cała w całości dojechała do mety, wystartowała. Zapraszam rodzinę Schmidtów. I brawa. Również chciałam powiedzieć, że pan Schmidt uzyskał największą ilość punktów, jeśli chodzi o wiedzę. Także gratulujemy. Za to też założyliśmy prezent dodatkowy, książkę o gminie, żeby się doszkolić. Chcieliśmy również nagrodzić najstarszego uczestnika naszego rajdu. Zapraszamy serdecznie panią Albinę Mróz. I brawo, brawo, ona pojechała od początku w bardzo dobrej kondycji. Gratulujemy.
Także zaczniemy może od zaszczytnego trzeciego miejsca. Jak Państwo wiecie, wyróżniliśmy dwie kategorie, kategorię mężczyzn i kobiet. I zaczniemy od pań. czterdzieści osiem punktów w klasyfikacji generalnej, czyli wiedza plus zaliczenie wszystkich punktów i dojazd do mety. Dla numeru startowego trzynaście Monika Gołębiowska, która uzyskała osiemdziesiąt cztery punkty i zajęła drugie miejsce. To jest pana, pani Diana Wilkaniec. I też na trzecie. Zapraszamy, no dekoracja to na podium.
Zapnij go.
Drugie miejsce w kategorii mężczyzn i sto trzy punkty uzyskał Mateusz Wesołowski. Zapraszamy serdecznie.
Paweł, uścisk dłoni prezesa, no.
No i szanowni Państwo, mie- miejsce pierwsze jest niestety tylko jedno. I to pierwsze miejsce i Robert tutaj stojący wygrał pan z ilością sto pięć i pół punkta Łukasz Łempicki. Zapraszamy serdecznie, gratulujemy.
Jest różowy? Dobrze, że nie różowy.
Proszę bardzo, pięć minut dla fotoreporterów. Zapraszamy wszystkich uczestników rajdów do pamiątkowego zdjęcia tutaj pod podium. Dla każdego medale tutaj pani Jola.